Hejka moi drodzy, z tej strony Patrycja i witam Was w ostatnim filmiku w 2023 roku. Mamy dzisiaj w Rimini we Włoszech taki pochmurny grudniowy dzień. Wzięło mnie na takie refleksje, rozkminy. Otworzyłam mój dziennik i zapisałam 23 lekcje, zdania, które uświadomiłam sobie w tym roku i uznałam, że fajnym pomysłem będzie podzielenie się z tym z Wami jako takie podsumowanie i danie sobie rad, lekcji na przyszły rok. Z tymi lekcjami będę wchodzić w nowy rok. Być może dla niektórych będzie to zmiana mindsetu. Po prostu chcę Wam powiedzieć o zmianach myślenia, których dokonałam w tym roku, które mi pozwoliły bardziej odkryć siebie i jakość mojego życia się poprawiła. Ogólnie te zdania są w kolejności losowej, ale chyba już bez zbędnego przedłużania przejdę do moich podpunktów. Pierwszą lekcją, zmianą, której dokonałam w 2023, to naucz się mówić nie. I może te punkty będą takie proste, ale czasem te najmniejsze, najprostsze zmiany mogą dokonać największych zmian. Tutaj na wymianie we Włoszech bardzo dużo nauczyłam się o sobie i przede wszystkim nauczyłam się asertywności. Podczas kiedy mieszkam sama, nie miałam znajomych, bardzo pchałam siebie do wychodzenia z domu, pomimo tego, że nie zawsze miałam na to ochotę. I okej, czasem to jest w porządku, żeby popchać siebie do działania i żeby wyjść pomimo tego, że trochę nam się nie chce, ale bywają takie dni, w których nie mamy siły. I to też jest okej, żeby spędzić trochę czasu ze sobą, ale też mówię tutaj w kontekście odmawiania pewnych rzeczy, nawet odmawianie picia na imprezach. Ja nie piję podczas imprez, rzadko też chodzę na imprezy, dlatego jak już byłam i ktoś próbował we mnie wcisnąć coś do picia, chciałam postawić na swoim i takie słuchanie się swoich potrzeb i odmawianie, kiedy faktycznie nie mamy na to ochoty, to jest bardzo ważne, żeby szanować swoje decyzje i koniec końców to wy znacie siebie najlepiej. Z tym podpunktem trochę wiąże się kolejna lekcja, jaka jest bądź autentyczna. Tworząc w social mediach, nagrywając, staram się zawsze być w 100% sobą. Nawet kiedy mam gorszy dzień, chcę Wam pokazywać, że to też jest okej. I też chcę mówić o swoich problemach. Jak wiecie, nie mam zbyt dobrej relacji z jedzeniem. Miałam dużo wzlotów i upadków, dużo próbowałam, ale doszłam do tego, że nie chcę, żeby ludzie mnie znali tylko z tego, że mam problem z jedzeniem. Musiałam porozmawiać sama ze sobą, co tak naprawdę ja chcę, jaka ja naprawdę jestem i wiem, że mam więcej do zaoferowania niż tylko relacja z jedzeniem. Chcę być po prostu sobą, chcę, żeby ludzie mnie lubili za to, jaką jestem. Nie potrzebuję wpasowywać się we wszystkie trendy, które panują na TikToku, na Instagramie. Fajnie jest się zainspirować od innych twórców, ale w tym roku zauważyłam, że w momencie, kiedy byłam w 100% autentyczna, kiedy nie obmyślałam tego, czy ktoś to polubi, czy ktoś tego nie polubi, wtedy najbardziej mi wychodziło. Kiedy robiłam rzeczy, które dają mi przyjemność, kiedy mogę być po prostu sobą. Dlatego nie bójcie się być sobą, nie bójcie się być autentyczni i nie bójcie się pokazywać tego, jacy jesteście i nie zmieniajcie się dla innych tylko po to, żeby się przyporządkować. Otwórz się na możliwości. Chyba nie muszę mówić, że największą zmianą w moim życiu w tym roku była wymiana do Włoch. We wrześniu wyjechałam na Erasmusa, jednakże wiedziałam już o tym od marca, a na Erasmusa planowałam pojechać w ogóle od kiedy zaczęłam studia, także wiedziałam, że taka możliwość jest, ale im było bliżej tego wyjazdu, tym bardziej obmyślałam, czy to jest dobra decyzja, czy może jednak nie powinnam zostać w domu. Przecież w Gdańsku jest mi wygodnie, jest komfortowo, jednak gdzieś tam w środku mnie to marzenie było, żeby wyprowadzić się za granicę, żeby pojechać do Włoch na wymianę. Było to wygodne. Wychodzenie ze strefy komfortu nie jest wygodne i wszyscy o tym wiemy. Dlatego pomimo strachu warto otwierać się na nowe możliwości, bo ta wymiana dała mi Ogromnie dużo innych możliwości. Poznałam niesamowite osoby z całego świata, zobaczyłam niesamowite miejsca, rozwinęłam swój język, przełamałam barierę językową i mogłabym tak wymieniać godzinami, czego się nauczyłam. Oczywiście mam też dużo upadków i jakby nie zawsze jest idealnie, ale jeżeli nie otworzyłabym się na tą możliwość, jaką jest wyjechanie na wymianę, nie nauczyłabym się tyle o sobie, co w ciągu tych 3 miesięcy, od kiedy jestem tutaj. Dlatego jeżeli masz jakąś możliwość na rozwój, nie mówię od razu, żeby wyprowadzić się do drugi koniec Europy. Może być to zaczęcie nowej pracy, otworzenie własnego biznesu, coś, co zawsze chcieliście robić, ale trochę się baliście, go for it. Jakby życie jest za krótkie, żeby stać w miejscu i warto się rozwijać, bo wtedy poznajemy siebie, poznajemy to, co chcielibyśmy robić i to jest trudne, ale wiem, że warto. Nie bierz życia aż tak na serio. Może nie wiecie, ale ja jestem największym overthinkerem na świecie. Ja potrzebuję mieć wszystko zaplanowane, wszystko perfekcyjnie dopięte. Jak coś nie wyjdzie, strasznie to obmyślam. Nie umiem być spontaniczna. W jakichś spotkaniach ze znajomymi bardzo dużo myślę, czy dobrze powiedziałam, co bym mogła zrobić lepiej następnym razem i bardzo przejmuję się dosłownie wszystkim. Studiami, social mediami, moim życiem prywatnym. Ale tutaj we Włoszech, patrząc na kulturę innych, patrząc na innych ludzi, zobaczyłam, że to, że nie ma się planu, to, że czasem jest się spontanicznym, też jest cudowne. Jakby też nie chcę mówić, że żyjemy na lewitującym kamieniu i w ogóle nic nie ma znaczenia, dlatego nie powinniśmy brać wszystkich rzeczy na serio, ale bardziej chodzi mi o to, żeby czasem zmienić myślenie na co ma być, to będzie i życiem bardziej tym, co jest tu i teraz, niż ciągłym zamartwianiem się, co będzie. Dlatego czasem lepiej zluzować i powiedzieć sobie, że będzie okej, jakoś z tego wyjdziemy, a teraz korzystamy z życia, póki mamy taką możliwość. Rzecz, z którą walczę, z którą cały czas mam problem, to porównywanie się do innych. I kolejną lekcją, którą sobie bym dała, nie porównuj się do nikogo, tylko do przeszłej wersji siebie. Moim ulubionym cytatem z tego roku jest: nie porównuj swojego rozdziału pierwszego do czyjegoś rozdziału 30. I o tym mówiłam już w filmiku o byciu w twoich 20s, dlatego jeżeli go nie oglądaliście, to bardzo polecam. Porównywanie się do innych po prostu nie ma sensu. Ciągłe myślenie o tym, kto wygląda lepiej, kto ma więcej rzeczy, kto ma lepsze rzeczy. To jest taka rzecz, z którą cały czas się zmagam i na przykład kiedy zauważyłam, że porównuję się do kogoś z internetu, przeglądam non-stop social media, potrzebuję odłożyć telefon i zobaczyć, czego ja tak naprawdę potrzebowałam i skupić się po prostu na sobie i nie tracić czasu na porównywanie się do innych, bo bardzo dużo czasu straciłam na tym. Inspirujmy siebie nawzajem, ale bez takiej toksyczności. Zabrzmi jak taki typowy coach motywacyjny, ale nie bój się marzyć, bo możesz osiągnąć wszystko, co chcesz. Niektórzy mogą pomyśleć, nie, to jest niemożliwe, ale na moim przykładzie muszę wam powiedzieć, że da się. Kiedy ustalacie sobie co roku nowe cele, ja sobie cele rozkładam na takie mniejsze, większe, zakładając, że są one realne do spełnienia, ale nie zapominam o marzeniach. I kiedy ktoś by mi powiedział 3 lata temu, że wyprowadzę się do Włoch, będę miała takie swoje małe, słodkie mieszkanko i że dam sobie radę, bym go wyśmiała. A wtedy to było takie moje największe marzenie i nie wyobrażałam sobie, że je osiągnę, ale poprzez te małe kroczki, dążenie od małego celu do większego celu. Jestem tu, gdzie jestem i wiem, że całe życie przede mną i wiem, że poprzez ciężką pracę, jeżeli wyznaczę sobie jakiś cel, mogę go osiągnąć. Jednak trzeba zacząć działać Nic nie przyjdzie od tak i trzeba uwierzyć w siebie i w swoje możliwości, bo jeżeli będziecie mieli nastawienie, że nic wam nie wyjdzie, no to to jest przepis na porażkę, ale jeżeli będziecie wierzyć w siebie, w swoje możliwości, nieważne od czego zaczynacie, może ciężka praca przed nami, ale żadna łatwa rzecz nie była łatwa na początku. Trzeba przejść przez te trudniejsze momenty, ale potem będziecie mogli sobie podziękować i zobaczycie, że wszystko jest do spełnienia, jeżeli uwierzycie w siebie i zaczniecie działać. Nawet jeżeli to nie będzie idealnie na początku, po jakimś czasie wam to wyjdzie. Co do perfekcjonizmu, lekcja siódma. Nie możesz być we wszystkim najlepsza. Będę mówić tutaj dużo na swoim przykładzie, ale ja na przykład tworząc social media chciałabym robić wszystko. Treningi, podróże, studia, produktywność, jakieś przepisy. Przy okazji jeszcze zostać architektem, lekarzem, aktorką, piosenkarką, tancerką, otworzyć własną kawiarnię. Może to jest trochę przykre, ale wiem, że tak się nie da. Doba jest za krótka, jesteśmy tylko ludźmi i czasem też potrzebujemy tak zwanego odpoczynku. I też nie możemy być we wszystkim najlepsi. Niektórzy się urodzili z talentem do śpiewania, a niektórzy nie. Ja jestem tą osobą, która nie ma talentu do śpiewania. Więc nawet pomimo tego, że bardzo bym chciała zostać piosenkarką, może jestem w czymś innym lepsza, czym powinnam się skupić bardziej, co bardziej daje mi przyjemność. Przez próbowanie nowych rzeczy dowiadujecie się, co lubicie robić najbardziej i na czym powinniście się skupić najbardziej, ale trzeba sobie uświadomić, że nie można być we wszystkim najlepszym, ale na pewno jest rzecz, w której jesteście dobrzy, najlepsi i powinniście się na tym skupić i odnajdywać pasję, ale nie wszystko musicie zawsze robić na 100%. Takie odpuszczenie też jest ważne, bo wtedy nie czujemy aż tak na sobie dużej presji i bardziej czerpiemy z tych rzeczy przyjemność. Szanuj siebie i swoje słowo. O tym już wspomniałam, jeżeli chodzi o odmawianie, ale dla mnie, która zmaga się z zaburzoną relacją z jedzeniem, ważne jest, żeby szanować też swoje ciało i swój organizm, traktować siebie dobrze, odpoczywać, kiedy tego potrzebujemy. I wiem, że niektórzy nie mogą sobie pozwolić na tyle odpoczynku. Ja to mówię tylko na swoim przykładzie, ale chyba taką najważniejszą rzeczą, którą wyniosłam z tego roku, to jest taki szacunek do samego siebie, bo dostaliśmy takie ciało, organizm, jakie mamy i powinniśmy traktować je najlepiej, jak tylko potrafimy. I może to się czasem wiąże z odmawianiem, zostaniem w domu, odczuwaniem emocji, płakaniem, ale to wszystko jest w porządku, jeżeli tego potrzebujecie. Ten filmik jest naprawdę dla mnie bardzo trudny, ale w tym roku uświadomiłam sobie, że zdrowie psychiczne i fizyczne jest najważniejsze i bez niego tak naprawdę nie możemy zrobić nic. I na samą myśl chce mi się płakać, ponieważ zauważyłam to tutaj, ile moja choroba mi zabrała, jak długo się z tym zmagam i ile szkody zrobiłam swojemu organizmowi, przez co dostałam też dużo hejtu. I jest mi tak przykro, że nie zadbałam o swoje zdrowie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne w tym roku. Niektórym się wydaje, że to ja wszystko robię na pokaz, że cały czas tkwię w tej chorobie, ale nie wiecie, co siedzi w mojej głowie, nie wiecie, przez ile przeszłam. I też mi jest przykro, że nie mogę robić tyle, co bym chciała, bo zdrowie mi na to nie pozwala. Dlatego pamiętajcie, że na samym początku, kiedy widzicie, że sobie nie radzicie, albo kiedy źle się czujecie, nie bójcie się poprosić o pomoc. Nie bójcie się pójść do lekarza i zacząć działać od razu, a nie odwlekać to w czasie i potem walczyć z takimi skutkami, jakimi ja mam teraz na przykład. Mój ulubiony temat, nawyk, który robię od Dawna, czyli wdzięczność. Bądź wdzięczny, wdzięczna za to, co już masz. Będąc w Gdańsku bardzo dużo narzekałam. Mówiłam, że nie mam co tam robić, tam nic nie ma, nie doceniałam tego, że mieszkam z rodzicami, że mam swojego pieska i w ogóle myślałam, że jak przyjedę do Włoch, to wszystkie moje problemy znikną i nie będę za niczym tęsknić. Jednak okazało się, że tęsknię za takimi małymi rzeczami, jak mój pies, mój pokój, moja rodzina. I zauważyłam, że nie doceniałam tego, co miałam tam w Gdańsku, że nie byłam za to wdzięczna i tutaj sobie to uświadomiłam, że jestem strasznie wdzięczna za rodzinę, jaką mam, za mojego pieska, za możliwości, które miałam tam w Gdańsku, ale równocześnie jestem przeogromnie wdzięczna za te możliwości, jakie mam teraz. I kiedy zaczniemy dostrzegać te małe rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, te małe rzeczy, które sprawiają, że jesteśmy szczęśliwsi, nasza jakość życia naprawdę się poprawi. I normalnie aż się wzruszyłam. To może wydawać się śmieszne, że takie małe rzeczy sprawiają, że jesteśmy szczęśliwsi, ale kiedy codziennie będziemy dostrzegać kilka małych rzeczy, zaczniemy być naprawdę szczęśliwi, będziemy potrafić docenić to, co mamy i pokochamy nasze życie takim, jakim jest. I właśnie przez to nawet nie będziemy się porównywać do innych, bo będziemy szczęśliwi z tym, co mamy teraz. Postaw na rozwój i nie bój się próbować. O matko, mogłabym gadać o samorozwoju godzinami. Na początku wszystkie rzeczy mogą nas przytłaczać, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić, że nie jesteśmy w stanie wprowadzić nowych nawyków, albo boimy się zapisać na jakieś zajęcia. W tym roku spróbowałam pole dance'u, w którym się zakochałam i pomimo tego, że na początku nie umiałam zrobić nic, to teraz bardzo za tym tęsknię, by the way, a myślałam o tym, czy nie zapisać się na zajęcia, nie wiem, od 2, 3 lat, więc bardzo to odkładałam w czasie, dlatego to jest twój znak, że jeżeli myślałaś, myślałeś o zapisaniu się na jakieś zajęcia, nie czekaj na odpowiedni moment, tylko zacznij teraz, nie bój się próbować, jeżeli wyjdzie, będzie super, a jeżeli nie, wyciągnij z tego lekcję, spróbujesz czegoś nowego, może zobaczysz, że są inne zajęcia, które Cię interesują, czytaj książki na tematy, które Cię interesują i nie myśl o tym, co ktoś inny pomyśli. Miej pasję, rutynę, która nada Ci pęd i która będzie pozwalać Ci poznawać siebie. Jestem wielką fanką rutyn, uwielbiam moje nawyki, bo to jest coś, co mnie motywuje każdego poranka. Ja jestem podekscytowana, kiedy wstaję i mogę zrobić swoje poranne nawyki, mogę zrobić jogę. To mnie motywuje też do dalszej części dnia, żeby zrobić coś fajnego. Mam dużo energii, żeby pójść na studia, pójść ze znajomymi. Te poranki, te rutyny też dają mi taki spokój ducha, bo to jest coś, co robię w zgodzie samej ze sobą, ale równocześnie to mi daje taką motywację do działania. Dlatego jeżeli jeszcze nie macie jakiejś rutyny, to wykreujcie sobie jakąś i to nie znaczy od razu, że musicie wstawać o 5, kłaść się o 23 spać, robić 20 tysięcy kroków dziennie, joga, siłownia, wszystko. Nie, zacznijcie powoli. Jednego, dwóch nawyków. Takie coś, co będzie Was motywować do dalszej części dnia. I coś, co będzie Wam dawało kopa do działania. Na moim kanale znajdziecie dużo rutyn, może Was zainspirują. Nieważne kim jesteś i w jakim momencie życia jesteś, jesteś kochana, jesteś wartościowa i jesteś wystarczająca. Nieważne, czy przechodzisz przez gorszy czas, czy przez lepszy czas. Pamiętaj, że dostałaś taki dar jak życie na ziemi i może teraz czujesz, że wszystko idzie nie po twojej myśli. Może tego po mnie nie widać, Ale ja się z tym teraz aktualnie zmagam, przechodzę jeden z gorszych czasów w moim życiu, ale wiem, że to jest proces, potrzebuję też tego, żeby docenić to, co mam, ale wiem, że mam wokół siebie ludzi, którzy mnie kochają, wiem, że mam was, do których zawsze mogę pogadać i wiem, że koniec końców mam moje wymarzone życie i też mam wrażenie, że koniec roku daje nam tyle refleksji, właśnie myślenie o tym, co zrobiliśmy dobrze, o tym, co zrobiliśmy źle, mamy marzenia, mamy cele i nawet jeżeli myślisz, że nikt cię nie pokocha, nawet jeżeli myślisz, że czujesz się niewystarczająca, uwierz mi, jesteś. Ja ci to mówię i nawet pomimo, że się nie znamy, uwierz w siebie i ważne jest, żeby też pokochać siebie, pokochać siebie taką, jaką się jest i nawet jeżeli masz ten gorszy czas, to uwierz mi, że to przejdzie i będzie lepiej. Takie smooth przejście do kolejnego podpunktu, czyli stawiaj siebie na pierwszym miejscu i nie pomagaj innym na siłę, jeżeli sama nie czujesz się ze sobą dobrze. W tym roku zauważyłam, że dużo się mówiło o byciu people pleaserem, o tym właśnie, że nie myślało się o sobie, tylko myślało się o dobrze kogoś innego. Wiadomo, super jest dbać o swoich przyjaciół, ale w tym wszystkim, w tym pędzie świata nie zapominajcie o tym, że wy też jesteście i że wy też czasem potrzebujecie pomocy i czasem warto postawić siebie wyżej. Nie będzie to egoistyczne, jeżeli odmówisz spotkania i odpoczniesz, zrobisz coś dla siebie. Nie będzie to egoistyczne, jeżeli pomyślisz o swoim zdrowiu. W tym całym trendzie That Girl jest też ziarenko prawdy, że fajnie jest postawić siebie na tym pierwszym miejscu i żeby zadbać przede wszystkim o siebie, a potem zacząć myśleć o innych. Kiedy zadbacie o siebie, o swoje zdrowie, o swój komfort, o swój rozwój, otworzy wam świat na kolejne możliwości i wtedy będziecie znali bardziej siebie i będziecie wiedzieć, co dla was jest dobre, a co dla was jest złe, ale warto czasem sobie porozmawiać ze sobą, czego tak naprawdę chcę i pomyśleć najpierw o sobie, a potem o kimś innym. Życie to sinusoida. Czy ja muszę coś dodać? Każdy ma wzloty i upadki. W czasach, kiedy mamy social media i widzimy, że każdy żyje swoim wymarzonym życiem, bez żadnych upadków, może nas przytłaczać, ale jestem przekonana, że każdy ma gorsze momenty w życiu. Czasem dyscyplina jest ważniejsza, czasem trzeba się zmotywować do działania, nie mówię, że nie, ale każdy ma taki dzień, w którym nie czuje się najlepiej, w którym ma bad body image day, w którym czuje się niewystarczająco. I ważne jest, żeby sobie to uświadomić, że to jest okej, tylko trzeba znaleźć sposób, jak z tym walczyć, jak sobie z tym radzić, ale pamiętajcie, że nieważne, co widzicie w social mediach, nieważne, co widzicie w życiu kogoś innego, a wy macie gorszy okres, to pamiętajcie, że ktoś inny, kto pokazuje, że żyje swoim aktualnie wymarzonym życiem, też może mieć gorszy czas. Ale ja wiem, że po gorszym czasie zawsze wychodzi słońce. Kolejny tekst coacha motywacyjnego, ale bez upadków, bez uczenia się na takich gorszych doświadczeniach nie rozwijalibyśmy się i taki gorszy czas też nas czegoś uczy. Traktuj siebie jak najlepszą przyjaciółkę, bo ty spędzasz ze sobą 24 godziny na dobę. W tym roku dużo spędzałam czasu samą ze sobą. Starałam się traktować siebie jak przyjaciółkę, zabierać się do kawiarni, do biblioteki. Polubiłam spędzać czas samej ze sobą i na pewno bardziej polubiłam siebie, bo koniec końców, pomimo tego, że mam cudownych przyjaciół, czasem potrzebuję spędzić czas sama ze sobą i takie akceptowanie siebie też jest bardzo ważne. To, jak traktujemy siebie, też ma wpływ na to, jak traktujemy potem innych. Nie zapominajcie, że to wy znacie siebie najlepiej i warto traktować siebie dobrze.
Nie mówię o tym, żeby odciąć się od wszystkich i mówić się, o, traktuję siebie jak najlepszą przyjaciółkę. Chodzi o to, żeby nie zapominać o sobie i żeby spędzać też czas ze sobą, ale dlatego, że kochacie siebie i znacie swoje potrzeby. To jest jedna z moich ulubionych lekcji i miałam przez nią bardzo dużo refleksji w tym roku. W relacjach nie patrz tylko ze swojej perspektywy, bo każdy zmaga się z czymś innym. I tu mi chodzi o relacje przyjacielskie albo coś więcej. Jeżeli wkładacie w jakąś relację wysiłek, swoją energię i widzicie, że druga osoba nie oddziałuje tak samo, jakbyście chcieli, to nie zapomnijcie, że ta osoba też ma jakieś problemy, ta osoba też może się z czymś zmagać. I czasem o tym zapominamy i myślimy za dużo o sobie, ale każdy przez coś przechodzi i najważniejsza w relacjach według mnie jest komunikacja, dlatego bez rozmowy nie ma niczego. Ale jeżeli nie złapiecie z kimś vibe'u, to nie obwiniajcie samego siebie, tylko pomyślcie o tym, co może przechodzić druga osoba. Może spytajcie, czy czegoś potrzebuje. W budowaniu relacji ważna jest ta komunikacja. Rozmowa może wam dużo dać, żeby poznać drugą osobę, żeby zobaczyć, w jakiej sytuacji jesteście i czasem trzeba się postawić na miejsce drugiej osoby, zobaczyć, przez co ona przechodzi, żeby wiedzieć, nad czym możecie pracować. To okej nie wiedzieć, co robić w życiu i być zagubionym. O tym nie chcę się rozgadywać, bo nagrałam o tym, jak mówiłam, cały osobny filmik. Wydaje mi się, że większość osób nie wie, co chce robić w życiu. Każdy z nas jest tutaj pierwszy raz. Nikt nie do końca wie, czy robimy dobrze, czy wybraliśmy dobry kierunek, ale te poprzednie lekcje, rozwój, dbanie o siebie może nam pomóc w tym. Jednak nie zapominajmy, że to jest okej, jeżeli nie wiem, co chcę robić w życiu. Nie czekaj na szczęście i nie mów I will be happy when. Nie uciekaj od swoich problemów, tylko przeciwstawiaj się przeciwko nim. Jak powiedziałam wcześniej, myślałam, że jak przyjadę do Włoch, to wszystkie moje problemy znikną i może w pewien sposób chciałam uciec od moich problemów. No a jak się okazało, wzięłam te problemy ze sobą i zauważyłam to dopiero tutaj. Często mówiłam, będę szczęśliwa, gdy, będę szczęśliwa, gdy pojadę tam, będę szczęśliwa, gdy osiągnę to. Ale z każdą rzeczą, którą otrzymywałam, stawiałam sobie poprzeczkę wyżej. I nawet jak miałam jakieś problemy, to próbowałam od nich uciekać i mówić, że to się rozwiąże kiedy. Zamiast zatrzymać się i pomyśleć, dlaczego ja mam ten problem, dlaczego ja się teraz nie czuję dobrze, co mogłabym zrobić teraz, żeby poczuć się lepiej. I tutaj nie bójcie się prosić o pomoc. Bardzo tutaj może pomóc terapia, nie ma w tym nic złego, ale warto walczyć ze swoimi problemami. Nie odstawiajcie tego na ostatnią chwilę. Nie mówcie, że kiedyś przyjdzie odpowiedni moment, bo on nigdy nie przyjdzie. Zacznijcie działać teraz, życie jest za krótkie, żeby sobie odstawiać w czasie, a nawet nie wiecie, ile możecie stracić. Nie każdy cię polubi, ale ty nie musisz polubić każdego. Jak widzicie, bardzo dużo się nauczyłam, będąc tutaj na wymianie, ale kiedy tutaj przyjechałam, miałam taką presję, żeby poznać jak najwięcej ludzi, żeby otaczać się jak największą ilością osób, żeby jak najwięcej osób mnie polubiło. I czasem zapominałam sobie pomyśleć, czy faktycznie mi to sprawia przyjemność i czy ja lubię spędzać czas z tymi ludźmi, czy to jest mój vibe, typ osób, z którymi chcę spędzać czas, czy ja coś wyciągam z tych relacji i robiłam rzeczy na siłę, żeby tylko się komuś przypodobać. To nie jest według mnie za dobrą cechą, ale kiedyś się tak przebudziłam i ogarnęłam, okej, Patrycja, wychodź z ludźmi, z którymi faktycznie dobrze się czujesz, którym możesz zaufać i postaw jakość ponad ilość. Ja mam tutaj trójkę takich osób, które mogę nazwać przyjaciółmi.
I czuję się o wiele lepiej niż w momencie, kiedy wychodziłam codziennie z kimś innym i nie umiałam nikogo nazwać przyjacielem. I pamiętajcie, że wy też nie musicie każdego polubić. Nie z każdym złapiecie vibe. Nie chodzi tu o to, żeby siebie obrażać i mówić, że nienawidzicie tych osób, tylko po prostu szanujcie siebie nawzajem, ale nie z każdym musisz być od razu najlepszą przyjaciółką, przyjacielem. Nie szukaj relacji na siłę. Ja jestem singielką od 2002 roku, od kiedy się urodziłam. I miałam takie momenty, w których chciałam znaleźć sobie chłopaka, w których czułam się samotna i byłam bardzo zdesperowana, żeby pójść na jakąś randkę, żeby kogoś poznać. Tak samo z przyjaciółmi, w momencie, w których byłam sama, robiłam bardzo dużo rzeczy na siłę tylko po to, żeby mieć przyjaciół, żeby mieć z kim wyjść. I to doszło do momentu, w którym nie byłam szczera ze sobą. To były momenty, w których po prostu nie byłam sobą. A kiedy postawiłam siebie na pierwszym miejscu i uznałam, że będę autentyczna, wszystko zaczęło iść tak naturalnie i zanim się obejrzałam, miałam prawdziwych przyjaciół. Be the energy you want to attract. To może Wam naprawdę pomóc. Jeżeli będziecie darzyć ludzi taką pozytywną energią, będziecie przyciągać takich ludzi. Wszystko może wyjść naturalnie. Nie bójcie się zagadywać do ludzi. Jeżeli czujecie, że macie z kimś vibe, zapytajcie kogoś, czy chcecie iść z kimś na kawę, ale pozwólcie życiu być. Jakby nie ma co szukać na siłę, bo to nigdy nie ma sensu. Ale kiedy będziecie sobą, naprawdę nie skończycie samotni. Otwierajcie się na nowe znajomości, ale nie róbcie nic na siłę. Pozwól sobie mieć gorszy czas i nie bój się odczuwać emocji. Przez długi czas myślałam, że to, że często płaczę, jest czymś złym i obwiniałam siebie za to, że odczuwam jakieś emocje i płaczę, co teraz wydaje mi się czymś w ogóle nierealnym. Ale kiedy przechodzisz przez ten gorszy czas, pozwól sobie go mieć, zadbaj o siebie. Nie mówię tutaj, żeby zamknąć się w pokoju i nie mówić, jakie wasze życie jest beznadziejne, tylko ten gorszy czas poświęćcie dla siebie. Zróbcie journaling, spędźcie self-care night routine, zróbcie rzeczy, które lubicie robić, po których poczujecie się lepiej. Nie bójcie się odczuwać emocji, przelejcie swoje emocje na kartkę, pośpiewajcie, popłaczcie sobie, zadzwońcie do kogoś bliskiego, pogadajcie z kimś bliskim. Jednak zaakceptujcie to, że macie prawo czuć się gorzej. Nie ukrywajcie swoich emocji, bo to też jest ludzkie, żeby płakać, żeby być smutnym jednego dnia. I nie udawajcie, że wszystko jest w porządku. Nie bójcie się powiedzieć, że przechodzicie przez gorszy czas, bo to pozwala nam zrozumieć siebie i to pozwala nam walczyć z tym i robić rzeczy, żeby poczuć się lepiej. I już ostatnią lekcją, którą daję sobie teraz na ten rok, jest pozwól sobie żyć. Każdy może to interpretować inaczej. Ja życzę sobie tego, że pomimo tego, że kocham planować, rzucić trochę na spontaniczność, nie bać się zmian, nie bać się korzystać z życia i odpuścić sobie niektóre rzeczy, z którymi się zmagam. I chcę przypomnieć sobie, że bez zdrowia nie ma niczego, a kiedy będzie zdrowie, będę mogła robić rzeczy, które chcę robić, ale nie mogę bać się zmian i nie mogę bać się żyć. Ale z taką refleksją Was zostawiam. Mam nadzieję, że 2024 będzie dla każdego udany. Ja bardzo lubię te parzyste lata. Nie wiem, jakiś taki czuję lepszy vibe od nich, ale już sama nie wiem, o czym mówię, bo trochę się rozgadałam. Może to było trochę takie podsumowanie mojego roku. Sama nie do końca wiem, ale potrzebowałam nagrać taki film, także mam nadzieję, że wyciągnęliście coś z niego. Może czegoś się też nauczyliście w tym roku, możecie napisać swoje refleksje w komentarzu, albo możecie do mnie napisać na Instagramie. Ale co, dziękuję Wam za ten rok, dziękuję, że ze mną byliście i mam nadzieję, że będziecie ze mną w kolejnym roku. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy i że będę mogła dla Was cały czas nagrywać i że będziecie mnie oglądać. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście i życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Cześć!